Witam wszystkich. W moim dzisiejszym nagraniu chciałbym zaprezentować Wam taki mój pogląd na temat tego, czym dla, dla ludzkości jest korona oraz jak korona wpłynęła na moje życie. No nie będę ukrywał, już mamy prawie trzeci miesiąc tej, tej całej sytuacji w, w Europie. Czasu jest dużo, żeby, żeby dokonywać, żeby mieć różne przemyślenia. No, taki też, no, taki, taki też, też może i był cel tego wszystkiego. Natomiast do czego zmierzam? Ja osobiście uważam, że, że korona to jest taki sygnał ostrzegawczy, taki bardzo delikatny, podkreślam, bardzo delikatny sygnał ostrzegawczy od środowiska i od natury dla ludzkości, że powinna się zmienić i powinna zmienić swoje postępowanie. Tak. <clears throat> Weźmy chociażby pod uwagę, ile my produkujemy ostatnio sprzętu wszelakiego rodzaju. Ile powstaje nowych fabryk, ile produkuje się elektroniki, ile produkuje się samochodów i innych wyrobów. Naprawdę odnoszę wrażenie, że jednak do ludzi nie dociera, że, że później po prostu te sprzęty po wycofaniu z użytku stają się tak zwanymi elektrośmieciami. No, też nie dajmy się tutaj stłamsić, że, że wszystkie podzespoły da się od nowa wykorzystać, bo no nie jest to do końca prawda. Zawsze, zawsze część jednak zostaje, która musi zostać w jakiś sposób zutylizowana. Od razu mówię, ja nie jestem ekologiem, nie, nie należę do żadnego, do żadnej organizacji wspierającej, wspierającej naturę. Natomiast mówię, no tak sobie zaczynam składać te pewne wszystkie fakty i, i, i dochodzę jednak do tego wniosku, że to jest taki póki co drobny sygnał ostrzegawczy dla ludzkości, żeby zmieniła swoje postępowania. Oczywiście w sieci jest mnóstwo tam filmów, spekulacji. Nie, nie, ja się w to nie chcę bawić. Czy tego wirusa stworzył człowiek, czy, czy natura, w to nie będę wnikał. Natomiast, natomiast jednego jestem pewien, że, że jest to jednak dla ludzkości ostrzeżenie. No, weźmy chociażby taką <laughs> rzecz prostą. Co te dwa trzy lata zmieniamy, zmieniamy smartfona i to już jest taki trend od kilku lat. No, czy my później bierzemy pod uwagę, co z takim smartfonem się dzieje?
Niby tam części się da wykorzystać, ale no nie oszukujmy się i powiedzmy to wprost, no reszta trafia na śmietnik. No i musi gdzieś to zostać zutylizowane, czyli musi zostać to wyrzucone. Wyrzucamy to do środowiska. To samo z samochodami, no już całe szczęście w Polsce czasy minęły, że, że się sprowadzało trzy rozbite i składało się z tego jeden, który i tak nam pojeździł kilka miesięcy, jak się w nim nie zabiliśmy, to, to chwała nam za to, ale rozpadł się po paru miesiącach. No i, i trzeba było też to dać na złom. Z samochodami jest sytuacja analogiczna, nie wszystko zostaje wykorzystane ponownie. Niestety trafia to do środowiska i, i zatruwamy. No to jest takie, mówię, to jest takie, stosując takie leges barbarorum po barbarzyńsku, po prostu eksploatujemy naturę, eksploatujemy środowisko i dlatego w mojej ocenie cała ta afera z, z koroną może być takim ostrzeżeniem. Zresztą też weźcie pod uwagę, jak ludzie w tej chwili zaczęli doceniać to, co mają. Tak. W tej chwili ludzie cieszą się, że mają pracę. Ci co, ci, co oczywiście mają tą pracę, cieszą się, że ją mają, zaczęli ją szanować. Wcześniej tego no, nie było. Szczególnie pracownicy w korporacji pozatrudniani, no to ja tylko ciągle słyszałem, słyszałem narzekania, tu będę zmieniać, tu będę to, tu tamto, co, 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 co trzy miesiące gdzie indziej. No, do czego to prowadziło? Do, do niczego dobrego. Także nie wiem, no takie jest moje zdanie. Może się mylę, może jest to błędne rozumowanie, ale po prostu chociażby obserwuję, że, że jednak ta natura daje te znaki. No. Chociażby weźmy pod uwagę psa. Ci, co mają psy, to wiedzą. Rysio generalnie jak chce zrobić siusiu, to, to nie jest tak, że on idzie, no to już jest facet prawie półtora roku ma. Także on już wie, gdzie się należy załatwiać, ale co do zasady on mi daje tam dwa, trzy znaki. Yy, Najpierw piszczy, potem kręci się koło drzwi. Jeżeli ja te znaki zlekceważę, no to wali z grubej rury od razu na podłogę. No, to jest, to jest Rysio. To nie jest na zasadzie nie mów, że, że cię nie ostrzegałem, tylko po prostu robi sobie siusiu i po temacie. I wydaje mi się, że z koronką jest tak samo. Zresztą Dlatego uważam, że jest to, że jest to taki na razie taki drobny psztyczek, no chociażby nie wiem, czy ktokolwiek z was wchodził na, na ten kalkulator śmiertelności z powodu COVID. Ja sobie pozwoliłem wejść, no i wyszło, że w moim wieku wraz tam z moimi schorzeniami dodatkowymi, no to szansa na to, że zejdę z tego świata z powodu kowida, to jest tam pół procenta. Także uważam, że, że to jest takie na razie dla nas drobne ostrzeżenie, że jednak jako ludzkość powinniśmy zmienić troszeczkę swoje postępowanie i powinniśmy, bo to co by nie było, to my jesteśmy, to my jesteśmy w tym środowisku i to my jesteśmy dla niego. To znaczy w takim sensie, że musimy się do niego dostosowywać, a nie, nie z uporem maniaka zagarniać wszystko, bo prędzej czy później w mojej ocenie to się na nas zemści zresztą. Chyba, zresztą jak, jak, jak obserwujecie historię, no to niestety co, co pewien czas dzieje się taki potężny kataklizm. Myślę, że nie jest to w tej chwili nam potrzebne. Dlaczego jeszcze opieram, na czym jeszcze opieram swoje rozumowanie, że jest to jednak sygnał ostrzegawczy od środowiska naturalnego? No chociażby to zobaczmy, że dotknęło to wszystkich. Tak. To trzeba mówić wprost, dotknęło to całą ludzkość na całym świecie. Dotknęło to osoby niewierzące, dotknęło to katolików, dotknęło to muzułmanów, buddystów, dotknęło wszystkich. To samo chociażby zobaczmy w Polsce, dotknęło zwolenników partii rządzącej, dotknęło zwolenników opozycji, jeszcze innych formacji politycznych. Czyli no jest to, jest to na pewno, na pewno w tym momencie cała ludzkość solidarnie dostała takiego psztyczka, jak ja to mówię, w nos. Natomiast jak korona wpłynęło generalnie na mnie? Mogę powiedzieć już po tym okresie, że wbrew pozorom na mnie, na, mi to wyszło na zdrowie, tak. Tego nie będę się tego wstydził mówić. Zacząłem, tak jak już, już tydzień temu wam tutaj publikowałem, zacząłem sobie przypominać swoje dawne, swoje dawne zainteresowania, swoje dawne hobby. Zacząłem bardzo dużo czytać. Tak, no też nie będę tutaj ukrywał już od dłuższego czasu. Praktycznie jedyną książką, jaką czytałem, to były, to były albo książki prawnicze, albo ustawy.
Tymczasem odkryłem, że mam w swojej bibliotece mnóstwo ciekawych książek. Aktualnie to akurat czytam sobie o mafii. Tak, tak, o, o naszej, naszej mafii, która była w latach dziewięćdziesiątych. Nie ukrywam, książka bardzo ciekawa. Również zacząłem też dużo myśleć nad swoim zachowaniem, nad swoim postępowaniem. Ja osobiście uważam, że, że wyspokojniałem. Nie mam już sobie tej nerwowości. Wiecie, przestałem, przestałem się przejmować wszystkim, przestałem się spieszyć. Zaczynam doceniać to, co mam. Myślę, że to na pewno jest to pozytywne. Szczególnie, że chociażby mówię jeszcze we, w połowie września zeszłego roku spieprzyłem bardzo ważną dla siebie sprawę. Tak, no nie będę się tego wstydził tutaj mówić. Ja mam taki charakter, jaki mam, no dlatego się cieszę, że wyspokojniałem. To, co narozrabiałem, to próbowałem załatwić za pomocą alkoholu i nic mi to dobrego nie przyniosło. Na pewno wiem, że gdybym teraz znalazł się w takiej sytuacji, to, to załatwiłbym temat zupełnie inaczej. Bez jakichś tam powodowania jeszcze, jeszcze głębszych konfliktów. Także nie wiem, mam nadzieję, że wy również w jakiś sposób ten COVID na was pozytywnie wpłynie, że również przestaniecie się spieszyć, zaczniecie doceniać to, co macie. Także mówię, no to jest moje subiektywne zdanie, ja odczuwam to tak, każdy może to odczuwać inaczej. Mam nadzieję, że tutaj nie wzbudzę w was jakiegoś śmiechu. Po prostu takie są moje przemyślenia w związku z, z całą koroną. Dzięki za uwagę, pozdrawiam, miłego dnia.